Miejsko-Gminne Centrum Kultury w Kaczorach prowadzi działalność od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Jest jedną z dwóch samorządowych instytucji kultury działających na terenie miasta i gminy Kaczory. Jej podstawowym zadaniem statutowym jest rozpoznawanie i zaspokajanie potrzeb kulturalnych mieszkańców gminy Kaczory oraz upowszechnianie kultury lokalnej w kraju i za granicą. Od dwa tysiące siedemnastego roku siedziba instytucji mieści się w nowoczesnym obiekcie zmodernizowanym i rozbudowanym w latach dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym. Zrealizowana inwestycja nie tylko poprawiła estetykę wizualną obiektu, ale także jego funkcjonalność. Zastosowane rozwiązania architektoniczne w tym obiekcie zapewniają funkcjonalność pomieszczeń i zagospodarowanie ich w zależności od potrzeb naszego ośrodka. W wyniku rozbudowy obiekt powiększył swoją powierzchnię użytkową o trzysta trzydzieści dwa metry kwadratowe. Obecnie jest budynkiem dwukondygnacyjnym o powierzchni użytkowej siedmiuset sześćdziesięciu sześciu metrów kwadratowych. Na piętrze budynku, oprócz pracowni plastycznej i zaplecza sanitarnego, znajduje się sala muzyczna. Na parterze budynku głównym pomieszczeniem jest sala widowiskowa o powierzchni stu pięćdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych, wyposażona w scenę o wymiarach cztery na osiem, garderobę dla artystów, dwie sale pomocnicze i zaplecze kuchenne. Ciekawym rozwiązaniem architektonicznym w tym pomieszczeniu są przesuwane drzwi, które oddzielają salę widowiskową od sal pomocniczych. Po ich otwarciu możemy zwiększyć liczbę miejsc na widowni ze stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu miejsc. W tygodniu sale pomocnicze służą do organizacji zajęć, a w wolnych terminach są także wynajmowane na organizację szkoleń, konferencji i zebrań. Do sali widowiskowej prowadzi przestronny foyer wyposażony w szatnię. Dodatkowym pomieszczeniem, które powstało w wyniku rozbudowy, jest sala galeryjna, która przystosowana jest do organizacji wystaw artystycznych. Jest ona także użytkowana przez lokalny Urząd Stanu Cywilnego do udzielania ślubów cywilnych. Po prawej stronie znajduje się część biurowa z zapleczem sanitarnym. Budynek wyposażony jest także w przestronne magazyny. Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Kaczorach jest organizatorem zajęć dla dzieci, młodzieży i osób dorosłych z terenu całej gminy. Zajęcia, które są przez nas organizowane, są zajęciami całorocznymi i odbywają się według stałego harmonogramu. Obecnie osoby dorosłe mogą skorzystać z zajęć tanecznych latino, jogi, zumby, nauki gry w brydża oraz zajęć wokalnych w ramach prób zespołu wokalnego Sonata. Obecnie największą popularnością cieszą się zajęcia z akrobatyki i tańca. Zajęcia odbywają się dwa razy w tygodniu, w każdy poniedziałek i czwartek.
Uczęszcza na nie ponad dziewięćdziesiąt dzieci w wieku od trzech lat do czternastu. Podczas zajęć dzieci i młodzież ćwiczą taniec z rekwizytami oraz akrobatykę w pięciu grupach o różnym stopniu trudności, dostosowanym do wieku uczestników. Akrobatyka i taniec są zajęciami odpłatnymi, prowadzonymi przez instruktorki panią Angelikę Sosnowską i Marcelinę Rataj z Akademii Nelka. W tych samych dniach w sali muzycznej na piętrze spotykają się pasjonaci tańca hip-hop. Zajęcia są prowadzone odpłatnie dla dzieci od sześciu do dziewięciu lat. Instruktorkami zajęć są pani Dominika Semeniuk i Wiktoria Wiśniewska ze studia tańca Bizon w Pile, które przygotowują dzieci do pilskich przeglądów tanecznych, rytm ulicy i szlifowanie diamentów. W poniedziałki i czwartki w pracowni plastycznej odbywają się warsztaty z rysunku i malarstwa z graficzką malarką panią Karoliną Smorawską. Zajęcia odbywają się w dwóch grupach wiekowych od siedmiu do dziesięciu lat i powyżej dziesięciu lat. Grupy liczą po kilkunastu uczestników. W trakcie warsztatów dzieci rozwijają się artystycznie, pobudzają swoją wyobraźnię oraz w razie potrzeby przygotowują się do egzaminów do szkół artystycznych. W poniedziałki i wtorki w sali muzycznej spotykają się miłośnicy klocków Lego na zajęciach z robotyki i programowania. Zajęcia odbywają się przy wykorzystaniu klocków Lego Spike w grupach czteroosobowych o różnym stopniu zaawansowania. Zajęcia są bezpłatne i dedykowane dzieciom powyżej dziesiątego roku życia. Instruktorem zajęć jest pan Marek Janowski. Podczas zajęć dzieci rozwijają kreatywne myślenie, umiejętność rozwiązywania problemów, umiejętność pracy w zespole oraz przygotowują się do przyszłych karier w dziedzinach związanych z nauką, techniką, inżynierią i matematyką. Sala lustrzana w każdy wtorek o godzinie dziesiątej jest miejscem spotkań członków Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów koło Kaczory. Przy Miejsko-Gminnym Centrum Kultury w Kaczorach działają dwa zespoły instrumentalno-muzyczne oraz sekcja brydża sportowego. Najdłuższą tradycją może poszczycić się sekcja brydża sportowego, która powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pod nazwą Dziadek Kaczory. Członkowie tej sekcji spotykają się w każdy wtorek na treningach. Uczestniczą także w licznych meczach w ramach Ligi Okręgowej Nadnoteckiego Związku Brydża Sportowego. W ramach Grand Prix Nadnoteckiego Związku Brydża Sportowego co roku w naszym centrum w maju odbywa się otwarty turniej par brydża sportowego o Puchar Burmistrza Gminy Kaczory.
Spike.
W każdą środę dzieci i młodzież z terenu Kaczor i gminy mają możliwość rozwijania swoich muzycznych pasji i zdolności wokalnych w studiu piosenki przy C K K, prowadzonym od dwa tysiące siedemnastego roku przez pana Krzysztofa Jarochę. Podczas cotygodniowych warsztatów wokalnych młodzi adepci przygotowują się do występów podczas wydarzeń i uroczystości gminnych oraz do udziału w przeglądach i konkursach wokalnych, spośród których najważ-, najważniejsze to Gminny Festiwal Piosenki Szkolnej i Przedszkolnej w Kaczorach, Kariera, Lustracja Przyszłych Gwiazd Estrady, Chodzieska Gontyna, Ogólnopolski Festiwal Piosenek Jana Wojdaka w Krakowie. Zajęcia są bezpłatne i odbywają się w dru-, dwóch grupach wiekowych. Studio Piosenki C K K liczy obecnie osiemnastu młodych wokalistów i wokalistek.
Raz, dwa, trzy, skakały zające. Raz, dwa, trzy, a to była pierwsza zwrotka, teraz będzie druga zwrotka. Po zielonej łące. Raz, dwa, trzy, skakały zające. Raz, dwa, trzy, a to była druga zwrotka, teraz będzie trzecia zwrotka. Po zielonej łące. Raz, dwa, trzy, skakały zające. Raz, dwa, trzy, a to była trzecia zwrotka, teraz będzie czwarta zwrotka.
Dumą miasta Kaczory i całej gminy jest orkiestra Dęta, e, która została mm, utworzona z inicjatywy obecnego burmistrza miasta gminy Kaczory i, e, tamtejszej, e, e, Rady Gminy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Mm, Orkiestrę założył i przez dwadzieścia lat prowadził kapelmistrz pan, e, Zdzisław Nawrot. Obecnie od roku dwa tysiące dwudziestego, e, orkiestrę prowadzi pan Romuald Wiza. Mm, Orkiestra, e, uświetnia wszystkie nasze, e, gminne uroczystości, bardzo chętnie też uczestniczy w licznych przeglądach i koncertuje na zaproszenie, e, w różnych sołectwach naszej gminy, a także poza, e, terenem naszej gminy. E, W ubiegłym roku reprezentowała naszą gminę na pięćdziesiątym czwartym Festiwalu Orkiestr Dętych, e, Sławnie, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim udało jej się zdobyć trzecie miejsce na Ogólnopolskim Festiwalu Orkiestr Dętych, e, Złota Tuba w Złotowie. Z okazji dwudziestopięciolecia działalności orkiestra otrzymała imię swojego pierwszego kapelmistrza, pana Zdzisława Nawrota.
Stałe miejsce w propozycjach kulturalnych ma też działalność zespołu wokalnego Sonata, który powstał we wrześniu dwutysięcznego roku. Założycielem i jednocześnie instruktorem wokalnym zespołu jest pan Jan Markowski. Członkinie tego zespołu swoimi występami uświetniają wszystkie ważne uroczystości gminne, z przyjemnością koncentrują również na tych najmniejszych wydarzeniach na zaproszenie miejscowych sołectw. Z powodzeniem promują naszą gminę, występują często poza jej terenem, zarówno w Wielkopolsce, jak i w województwach ościennych. Członkinie zespołu bardzo się ze sobą zżyły, cotygodniowe spotkania to nie tylko próby i nauka śpiewu, ale także sympatyczne spotkania towarzyskie.
Wysoki zameczek jeszcze go murują. Na ładną dziewczynę, ale i ją psują. Wysoki zameczku, nie daj się murować. Ty ładna dziewczyno, nie daj się buntować. Wysoki zameczku, nie daj się murować. Ty ładna dziewczyno, nie daj się buntować. Robiła, pójdę z cyganami, tak sobie usiądę w cieniu pod wierzbami i będę patrzała, jak Jasio muruje. Co cegiełkę włoży, to mnie pocałuje. I będę patrzała, jak Jasio muruje. Co cegiełkę włoży, to mnie pocałuje.
Bazę kulturalną na terenie miasta i gminy Kaczory uzupełniają wiejskie domy kultury zlokalizowane w każdym sołectwie naszej gminy. Animacją życia kulturalnego w wiejskich domach kultury zajmują się rady sołeckie i koła gospodyń wiejskich, z którymi nasze centrum bardzo chętnie podejmuje współpracę. Przygotowując program naszego centrum, staramy się wybierać takie propozycje artystyczno-rozrywkowe, które zaspokoją potrzeby jak największej grupy odbiorców. Mamy nadzieję, że propozycje, które przygotowujemy na ten rok, spełnią oczekiwania naszych mieszkańców i zaowocują doskonałą frekwencją na naszych wydarzeniach plenerowych. Serdecznie zapraszamy również na nasze strony internetowe i na Facebooka, gdzie znajdziecie Państwo informacje o najbliższych zaplanowanych przez nas wydarzeniach.